W stopie. Osioł?
No jak mikser. Tylko muszę szybciej.
Women.
Whoops.
Czekaj, czekaj. Sprawdzam. Architekcik. Jesteś geniuszem. Widzowie, najnowszy projekt za 1 000 000 punktów kanału. 1 000 000 punktów kanału, widzowie.
Hopsa. A. Jak asasyn. Aha.
Ja mu tu napisałem, widzowie. Nie jestem za tobą, ani za... I nie za bandu za łysem, dlatego nie wiem, co o tym myśleć.
Francja! Ty! Paris! Mbappé!
Koniec żartu! Już po was! Potrzebuję wpierdolu od idola. Ale co, że 1 na 1? Moglibyśmy zagrać na rozluźnienie. Kubi nie ma szans, w sensie może mogę z tobą zagrać, tylko mówię ci, że nie masz szans wygrać. Tak jakbyś wziął, poszedł, wiesz, na MMA na przykład, na trening i na sparring dostał Mameda Chalidowa. No to jaki to ma sens taki sparring? Ja podjebałem. Wygrałeś, Kubi, brawo.
Uwaga, donajcik.
Opinia Bartka o koledze z branży, co lubi świnie.
Moja szczera opinia.
This is so LA. I know. We need to find a palm tree.
This is so LA.
Chyba nagrałem.
Krążą plotki, że Bruce po prostu chciał pooglądać pikantniejszą stronę Shini, a skończył na zoo szubie w towarzystwie warchlaków.
Teraz ja bym chciał coś powiedzieć.
Tak.
Ja oglądam zawsze kulturalne porno, nie siedzę na takich stronach, a jeśli chcecie sobie sprawdzić, wpiszcie sobie, nie wiem, czy mogę polecić stronę. Ja siedzę na stronie Spank Bank Freedom i tyle. Tam są same filmiki z fetyszami, ja sobie tam siedzę i ja takie rzeczy lubię.
Pa, cała szymyr zepsuty.
Przepraszam, Natalia. Nie, no miałem powiedzieć.
On powiedział teraz?
To na głos.
Mnie zwyzywał, dobra.
Że ja się boję horrorów, ale no no co, wyskoczy mi coś na ryj, krzyknę i gram dalej, no wyjebane. Jestem kaleson, że coś wyskoczy, on nagle wstaje,
Vanessa Lopez za Miraida! Wow, dziękuję ci, Vanessa, serduszka, trzeci po amerykańsku. Great things from Poland, Vanessa, thank you, thank you, thank you for your community. Thank you for community, love from Poland. Yeah. OMG, I don't understand anything. Oh, Vanessa, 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 we love you, we love you, we love your music, we love your movement, we're waiting for your streams, and so what can I tell? Thank you, thank you for the right.
No rozpierdoli się to?
Ty, co tu kurwa?
Ej, A gdzie ej, dobra, ktoś napisał, że się po katany poszli. Jak można po katanę pójść?
No chyba tak.
Zjebałem na bazę.
O kurwa, o kurwa.
Kurwa, zrób ktoś shota!
Kurwa debil jebany.
O kurwa, co ty zrobiłeś?
Znaczy tak ogólnie chciałbym taki masaż tutaj na jakieś takie spięcia powięziowe.
Masaż mózgu se zrób, kurwa, żeby zmądrzeć. Ja ze dwóch.
Nie, to nie jest Indian, no z Ukrainy. Where are you from?
Russian.
O, suka.
Mordle po polsku. Nie. <laughs> Nie. Nie. A znowu to samo.
Policz do 10 i nic i się nie ruszaj, okej? Taki żarcik, nic ci się nie stanie, obiecuję. Zamknij oczy i się nie ruszaj.
Zamykam. Ej!
<laughs> No to jesteś moja wpadła w sidła. <laughs> Aniu, no, jesteś księżniczką mojego zamku. <laughs>
Zaraz konferencja PZPN-u? A kto się bije? <laughs> Bo konferencja, <laughs> bo bitka! K***a, ale mam dzisiaj cięty dowcip, kurwa, nie? Dajemy battle, rozdupcam ci tego smoka. Kurwa,
Ogień! Teraz defensywną kartę, nie dam się chłopaku tak łatwo nabrać na twoje schaby. And then kończę swoją turę i w tym momencie przyzywam potężną armatę z wielką lufą. 9-centymetrowa lufa, dziwko, widzisz to? Widzisz to? Rozjebię cię teraz! Face up position dla mojej armaty! Przyzywam cię! Ja macham rękami, żeby ją przyzwać, kurwa. Tak jest! Super Note Carl Lake Cannon! Aktywuję efekt i zabieram ci 2000 punktów życia! Ty chora k***a z internetu! <laughs> What now? What fucking now?
Zabiję kogoś zaraz. Zaraz kogoś zabiję! Co się dzieje? Co się dzieje? Czemu ty tu jesteś?
Jezu! Dlaczego ty tu jesteś?
A czemu ty jesteś przy wencie? O kurwa!
Nie wiem.
Nie! Pomocy to Ortiz! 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 Kurwa!
No to zobacz, czy dorzucisz. <laughs> Czekaj, co?
A Windows L. Ty kurwa!
Patrz to, stary! Był Wladimir, nie ma Wladimira. O kurwa! Ja p***dolę.
Advanced Warehouse, magazyn zaawansowany.
Ara, ara, Wiciu, daj mi z ust twych piciu.
Co to kurwa jest, panowie?
A gdzie zakładacie taką osadę?
W Bączy.
Gdzie?
W Bączy.
Gdzie jest ta bączy? Bącza?
W Bączy, tam gdzie się chuj z pizdą łączy. Co?
Ciekawe, ciekawe.
Paris, powiedz mi, czy ty byś chciał wziąć udział w evencie, który organizuje już 30 streamerów jest zapisanych? Pizzaday.pl. Musiałbyś tylko streamek z kuchni, stary, jak kręcisz pizzę. Trzeba po prostu pizzkę 9 lutego ukręcić na live'ie.
9 luty, o, wyjazd, wyjazd.
mam Pizzaday.pl, www.pizzaday. My już to trzeci rok robimy, to znaczy trzeci raz i tu są dwa filmiki z poprzednich lat.
Szkolenie, Level 2. Ale fart, ale bym się wjebał.
Pago tam kręcił, wiesz, kurwa, na ziemi,
O Boże. Tak serio nie umiem gotować, nie mam kuchni, bo wyszła teraz. Na zakupy.
Góra, ja. Ja w górze, jestem kurwa szczytem, jestem najlepszym streamerem. Ty? Nie, ty nie jesteś. Ty nie jesteś, nie, to wiem. Ja jestem, walę konia. Ty walisz... Puu! Puu! Walisz konia teraz i nie możesz rozmawiać. Tak? A, okej.
Jak tam torcik? Ogólnie nie wiem, czy dobrze zrobiłam, ale wystawiłam go na balkon. Tylko że w nocy, jak spałam, to dojebało śniegu i zastanawiam się, czy w takim razie nie będzie potrzebna śmietanka w ogóle już. No chyba nie będzie już potrzebna śmietana, skoro najebało na niego śniegu. Nie no, żartuję sobie, przykryłam go.
Moje kupony. No i co? I 6 dyszek dzisiaj. K***a wpada do kiermanki. Chyba Maczek będzie zamawiany. Nie! Kurwa! Chciałem wypłacić!
Nie! Kurwa, wiedziałem, że coś się dzieje! I sześć dyszek dzisiaj. Kurwa, wpada do kiermanki.
Witam. Siemano. O nie! O nie, kurwa! Nie! To są zajebiste skarpetki, kurwa, wodoodporne. Kurwa, w gwoździa wbiłem. Ja pierdolę. No i chuj. A! Nie! Kurwa! <laughs> Nie! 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 No kurwa! Dobra, ja pierdolę tyle ze skarpetki.
Mówiłem ci, że to jest frajer
Czemu nie strzela?
Spike, nie mam. Został jeden wróg.
Nie rozbraja, spokojnie.
On rozbroi na raz.
Kurwa!
Ładnie.
Mutuję się w każdej akcji, bo ty mi rozpierdalasz swoim kurwa tekstem plan. Ja bym wyszedł i wpierdolił rundę.
Dzwonię do Justyny, czas zadać jej to pytanie. Jaki jestem prywatnie? Witam, dzwonię z programu telewizyjnego, jest pani w telewizji. Na streamie, witam.
Nie masz uczestników innych? Tylko mnie znasz.
Czemu mi to robisz? Dobra.
No co tam zostało? Zabrakło ci fajek?
A najbardziej to wiesz, co bym chciał robić?
Co?
Kurwą bym chciał być. Dobrze. Pij, aniołku, kocham cię. Ja będę cię chronił, jak będziesz spał. By ci nikt krzywdy nie zrobił. Może ci zaśpiewam kołysankę. Będzie ci się lepiej spało. A śpi. No właśnie. Może zaraz się ci światło zgaśnie. Oj, śpi, kochanie. Niech ci gwiazdka z nieba spadnie. Żeby kutas był twardy, a cipka wilgotna. Dobra, spierdalam, bo się obudzi.
Dobra, szakal, k***a, przestaniesz pierdolić.
A ile ty masz lat?
Nie powiem, bo mnie zbanują na Twitchu.
Jezu, idzie się przytulić, idzie się przytulić i pokazuje czokotubkę. Nie pokazuj! Czokodziurki. Jeszcze Bruce wejdzie na streama i co?